Cześć i czołem, witajcie z nad komputera. No muszę wam dograć ten dźwięk, ale obiecuję, to tylko jedna scena, bo tam pracowała maszyna i wiecie jak jest. Niekiedy jest więcej szumów niż głosów. Na pierwszy rzut oka wpadła ta pompa do oleju, w cudzysłowie mobila, ale pewnie chińska, ale generalnie z tego co pamiętam to kompresję w sumie zasysała. Także to jest fajny plusik. Tutaj jest dużo takich, jak to nazwać, nie wiem, badziewi, nie badziewi. No badziewi, ale przynajmniej widać skąd to wychodziło, bo to wychodziło jakieś fanty motoryzacyjne. Tam dalej to niebieskie w górnym prawym rogu to jest próbnik luzów przegubowych. Kurde, nawet nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Ale się dowiedziałem. I co miałem wam jeszcze powiedzieć? A wiem, co miałem wam powiedzieć, że a propos tych wstawek, no to tam w komentarzach było 80 do 20, żeby je wstawiać, więc będą. Może nie w tym odcinku, bo nie wiem, czy się wyrobię, żeby je wstawić, ale będą.
Bo co?
A na koniec jeszcze jest niespodzianka od majstra, także po złomie, tam gdzie jest normalnie podsumowanie i testy, no mi się wydaje, że coś fajnego. Na pewno dla niektórych będzie fajne, a dla niektórych pewnie będzie nudne, ale to zresztą sami zobaczcie, nie będę wam tego zdradzał. A teraz lecimy z normalnym filmem. Tutaj z pozoru same fajne rzeczy. Dotąd fajny stary przewód do chłodziwa. Gorzej ten początek. Tutaj jakiś palec. O, mniejszy też. Od czego by to było? Jakiś numer, coś gdzieś? Nic? Może tu? 201. To coś tego? Czy też nic? Niewiarygodne, kurde, też nic. A tu? Co to? Filtr? Made in Poland? Niewiele dalej odszedłem. Dwie ciekawostki. Z daleka wyglądało tak, że co to kurde jest? Patrzę, latarka. Tutaj jest jeszcze albo do folii, albo do pasów. A to co to leży?
Cholera. O, odkręćcie się, kurde. <laughs> Szybciej, szybciej. Dobra, wierzcie na słowo, bo się coś... O, teraz poszło. Chyba do folii. No i tutaj jest do... Tu wam wpiszę nazwę, bo nie pamiętam, jak to się nazywało, do ustawienia geometrii, ten polski przyrząd. Ja kiedyś trochę znalazłem, teraz widzę, że kolejna część jest, także fajnie, fajnie, fajnie. Tylko szkoda, że połamana. O, pudło. Tutaj jeszcze jakieś końcówki od bananowców. O. O, tutaj. Ale tak to. O, to jest fajne. Tylko co to kurde jest? Ale fajne. Dobra, lećmy dalej. Nie bawmy się z tymi głupotami. Nie no, ja bez GoPro to więcej widzę. Tylko się rozłączyłem i znalazłem talerze do ustawienia geometrii pod koła. Trochę zmęczone życiem, więc już tu pewnie zostaną. Ale jako ciekawostka. Kurde, jakie to ciężkie. 15 kg jeden, myślę, że lekko. Kurde, czy tam łożyska są? Czy co tam kurde jest? Chyba łożysko takie duże. No, także prawie wszystko do geometrii. Fajna sprawa, jeszcze tak patrzę. Tutaj, bo może jeszcze coś przegapię. Szkoda się włączyć, rozłączyć, włączyć, rozłączyć. Ale nie, już nic nie widzę chyba z tej geometrii. No, chyba wsio. Także jeden przyrządzik, trochę tego. O, coś tam zawsze jest. Ja mi akurat tego brakuje, ale tym razem odpuszczam, bo za ciężkie dla mnie. Wolę na tackach ustawiać. No. Tu coś? Nie. O! Tu jeszcze jest dysza do piga. To może warto tu pogrzebać? Jeszcze? Czy już nie warto? No ale to już wszystko, co miałem wam powiedzieć, to wam powiedziałem, pokazałem chyba. No, chyba wsio. Pozwólcie, że pokażę wam kilka scen. Ach, Ani to nie jest chronologicznie, ani to nie jest od początku, ani to nie jest jakoś, wiecie, jakieś wybrane sceny, ani nie są jakieś obrabiane. Po prostu często piszecie, czemu nie robisz tego, czemu nie robisz tego, czemu nie robisz tego. I za każdym razem piszę, robię coś innego, zajmuję się tym, tamtym, tamtym. No ale wreszcie pasuje pokazać jakieś dowody. A że już 90% frezarki mam odnowione, więc mogę wam wrzucić kilka scen. Kiedy skończę i kiedy będzie film i gdzie będzie film? Nie wiem, podejrzewam, że do miesiąca powinienem skończyć, bo nie robię tego codziennie, tylko robię to praktycznie w weekendy. Gdzie będzie film? Na pewno na Fuchmajstrze. Może tam będą też zmiany jakieś na kanale, ale zobaczymy. I tyle. <laughs> Nie pamiętam, co było trzecią. Także cóż, nie wiem, czy lubicie takie klimaty odnawiania, czy nie lubicie. No cóż, zapraszam na te kilka scen. Przynajmniej będzie wiadomo, że <laughs> oprócz tego, że chodzę po złomach, robię coś innego, a nie, że się obijam, tak jak niektórzy sądzą. No, tyle złośliwości ode mnie. No i lećmy.
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się. Zarobiony jestem.